Staw na Polski Tyś Królową, Maryjo, by za nami przemów słowo, Maryjo.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od tego, który był, który jest, który przychodzi, niech będą z wami wszystkimi. Pierwsza sobota miesiąca wypada w Adwencie 2024. Chcemy naszą modlitwą, naszą obecnością wynagrodzić niepokalanemu sercu Najświętszej Maryi Panny te grzechy i zniewagi, których doznaje. Stojąc w Wigilię uroczystości Niepokalanego Poczęcia, stojąc w perspektywie bliskiego Bożego Narodzenia, chciejmy właśnie te sprawy mieć na uwadze: zniewagi przeciwko Niepokalanemu Poczęciu, Bożemu Macierzyństwu, jej dziewictwu przed i po narodzeniem. Chciejmy za to Maryi wynagradzać. Przynosimy do ołtarza intencje sprawy, które leżą nam na sercu. Je także składamy na ołtarzu wraz z darami chleba i wina, prosząc, aby Chrystus wejrzał, uświęcił, pobłogosławił. Drodzy bracia z Żywego Różańca mężczyzn, słuchacze Bożego Słowa. W tę pierwszą niedzielę, pierwszą sobotę Adwentu, w tę pierwszą sobotę miesiąca, chciałem zatrzymać się właśnie nad tymi dwoma zdaniami. Może najpierw to z Ewangelii. Jezus obchodził miasta i wioski, nauczał, głosił Ewangelię, leczył choroby i słabości. Litował się nad ludźmi, bo byli jak owce nie mające pasterza. Owce nie mające pasterza. Moi drodzy, jesteśmy w Adwencie. To jest ten czas, który w historii zbawienia od momentu stworzenia świata, człowieka, tych pamiętnych słów zapisanych w Księdze Rodzaju, wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, potomstwo twoje, a potomstwo jej, do czasów narodzenia Chrystusa Pana, obiecanego Zbawiciela, obiecanego Mesjasza. Ludzie znękani i porzuceni jak owce nie mające pasterza.
Nie mające pasterza? Wolne, wolne, mogące robić, co chcą. Ów nieszczęsny dar wolności. Widzimy, moi drodzy, przechodząc do jakiejś aktualizacji, jaki może być los tej owcy, która poczuje się wolna. O kim to Chrystus Pan mówi w 15 rozdziale Świętego Łukasza, mówiąc o tym dobrym pasterzu, który zostawia 99, a szuka jednej zagubionej. Jest właśnie jedna zagubiona, która korzystała ze swojej wolności. Nieroztropnie, nieracjonalnie, źle. Odłączyła się od stada. Wolność. Byli znękani, znużeni, jak owce nie mające pasterza. Ludzkość. Ludzkość, która na miłość Pana Boga, na miłość Pana Boga wyrażoną w stworzeniu świata, człowieka, urządzeniu tego świata. Człowiek żył w przyjaźni z Panem Bogiem, odpowiada grzechem, niewiernością, zwątpieniem w miłość Pana Boga. Moi drodzy, im dłużej żyję, tym bardziej przekonuję się, największe nieszczęście, tragedia, jakie może spotkać człowieka, to jest to zwątpienie w to, że Pan Bóg mnie kocha. Skazanie siebie samego na samotność, jakaś duchowa emigracja, alienacja, wyjście z domu Ojca. Bo przecież wszyscy stworzeni jesteśmy na Jego obraz, na Jego podobieństwo, jesteśmy Jego ukochanymi dziećmi, dla których On obiecuje i w rzeczywistości także poświęca swojego Syna. Czas Adwentu, czas tego oczekiwania, no właśnie, czy tylko oczekiwania, ten potrójny wymiar Adwentu. Najpierw to jest to przygotowanie, oczekiwanie na tę chwilę nieznaną, chwilę paruzji, końca świata. Dla nas tym końcem świata, myślę, będzie śmierć każdego z nas, jeżeli wcześniej nie nastąpi zmartwychwstanie, przyjście Chrystusa. Potem jest to świętowanie historycznego przyjścia Jezusa w dzień Bożego Narodzenia, 25 grudnia, ale ten trzeci wymiar Adwentu, Chrystus, który przychodzi, który jest obecny. Augustyn mówi timeo Deum transeuntem. Boję się Boga przechodzącego obok, żeby się z tym Bogiem nie rozminąć. Jak owce nie mające pasterza. Jak owce nie mające pasterza patrzymy na świat, na ludzkość, patrzymy nieraz na samych siebie. Odnajdujemy się w tej postawie tej owcy nie mającej pasterza, tej owcy zagubionej, tej owcy nadużywającej tego daru wolności, nadużywającej.
Historia zbawienia, rzadko przywoływana, historia Kaina i Abla. Rodzice Adam i Ewa, Kain, potem Abel. Kain pierworodny, silniejszy, był rolnikiem, Abel był pasterzem. Odziedziczyli grzech pierworodny, odziedziczyli, który przechodzi wraz z człowieczeństwem na świat, ale no właśnie, rozważałem tę sytuację ostatnio z młodzieżą. Jak to się stało, że Kain nie znalazł uznania w oczach Pana Boga? Czemu chodzisz smutny i ponury? Gdyby twoje serce było wolne, gdyby twoje serce było przy mnie, byłbyś szczęśliwy, byłbyś radosny, tak jak twój brat Abel. Łaska Boża jest do zbawienia koniecznie potrzebna. Trzeba przywołać koniecznie tę prawdę wiary. Łaska Boża do zbawienia koniecznie potrzebna, bo bez Pana Boga człowiek nie zdoła się zbawić. Dlatego jesteśmy wdzięczni Bogu za tę obietnicę zbawienia i to zbawienie, które ciągle nieustannie dokonuje się, ciągle nieustannie. Chrystus przychodzi, głosi słowo, leczy, wskrzesza, pociesza, obwiązuje rany strapionych. Znów, moi drodzy, ludu, który zamieszkujesz Syjon w Jerozolimie, nie będziesz gorzko płakał, rychło okaże ci łaskę na głos twojej prośby, ledwie usłyszy odpowiedź. Choćby ci Pan dał chleb ucisku i wodę utrapienia, twój nauczyciel nie odstąpi, a twoje oczy będą patrzeć na twego mistrza. Twoje uszy usłyszą słowa rozlegające się za tobą, to jest droga, idźcie nią. Uczyńcie, co wam mówi Syn, przemieniajcie słowo w czyn, nie bądźcie słuchaczami oszukującymi samych siebie. Patrzymy na tę ikonę Matki Bożej Łaskawej, ale mamy przed oczyma ikonę Matki Bożej Częstochowskiej, ta ręka wskazująca na Chrystusa, ta scena z Kany Galilejskiej, kiedy Chrystus ten pierwszy cud, pierwszy znak, uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. Uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. Matka, która troszczy się o powierzony sobie lud. Uczyńcie wszystko. Co piękniejszego, co większego może uczynić człowiek, aniżeli okazać posłuszeństwo, tak jak ona okazała posłuszeństwo wezwaniu Pana Boga, zaproszeniu, temu zwiastowaniu dokonanemu przez Gabriela. Poczniesz, porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Jakże się to stanie? Duch Święty stąpi na ciebie moc Najwyższego. Niech mi się stanie według Twego słowa. Będziemy rozważali o tym po Eucharystii, w czasie adoracji. Niech mi się stanie. Właśnie. Mógł powiedzieć Abel, tak sobie myślę, może powiedzieć każdy z nas, mogło powiedzieć tylu bohaterów wiary Starego Testamentu.
Kiedy oczekiwali wszyscy na Zbawiciela, mógł powiedzieć Abram, Abramie, wyjdź z twojej ziemi ojczystej. Pan Bóg mówi, Abram jest posłuszny. Jest posłuszny, wychodzi z ziemi ojczystej, zostawia wszystko, co go wiązało. Mógł Mojżesz okazać, mógł król Dawid, mogło tylu, tylu bohaterów Starego Testamentu, bohaterów wiary, zaufania, zawierzenia, ci, którzy współpracowali z łaską, ci, którzy wykorzystali w sposób właściwy wolność. Wykorzystali właściwie wolność. Nieszczęsny dar wolności. Patrzymy, jesteśmy obserwatorami tego, moi drodzy, co się dokonuje dookoła nas. Bo to łatwiej tak się widzi. To, co dookoła, trudniej się dostrzega swoje własne serce. Ale właśnie ten nieszczęsny dar wolności, ten brak zaufania wobec miłości Pana Boga, owo besserwisser, besserwisser, wiem lepiej, wiem lepiej. Albo wyciągam rękę, tak jak Ewa, po ten owoc drzewa poznania dobra i zła, stawiam siebie w miejsce obok. W teorii, moi drodzy, myślę, że wszyscy jesteśmy doskonali, wiemy, co jest dobre, co jest złe. Ten głos Pana Boga w naszym sercu się rozlega, gorzej z praktyką. Ten akt woli nie idzie za tym aktem rozumu, albo ten akt rozumu to posłuszeństwo gdzieś jakoś zachwiane. Sytuacja, moi drodzy, człowieka, tak było, tak jest i tak będzie. Bo ten adwent przeżywamy któryś raz z kolei, całe nasze życie ostatecznie jest adwentem. I to zmaganie między dobrem i złem, i ta obietnica, którą Pan Bóg daje człowiekowi, którą w okresie adwentu, tym przed Bożym Narodzeniem, tym liturgicznym adwencie tak szczególnie przeżywamy. I jesteśmy Panu Bogu za to wdzięczni, że nie pozostawił tego ludu w ciemnościach grzechu i zła, że przychodzi najpierw ta niepokalanie poczęta, zachowana od zmazy grzechu pierworodnego, a potem każdego innego grzechu. Że mówi Gabrielowi swoje fiat, niech mi się stanie. Choćby ci Pan dał chleb ucisku, wodę utrapienia, twój nauczyciel nie odstąpi, twoje oczy będą patrzeć na twego mistrza. Właśnie, będą patrzeć na twego mistrza, moi drodzy. Zobaczyć, dostrzec to działanie Pana Boga, ten adwent, który dokonuje się już tu i teraz w moim życiu. Bo adwent to nie czekanie, ale przybycie. Niektórzy mówią radosne oczekiwanie. No tak, ale Pan Bóg przybywa. Adwent w tym trzecim sensie rozumiany jako to ciągłe, nieustanne spotykanie Pana Boga swojego ludu. Pan Bóg wychodzi naprzeciw. Właśnie oczy wiary, które pomagają dostrzec tego Pana Boga i znów Nie wiem, trudne pytanie. Dostrzec obecność Pana Boga w swoim życiu. Może bracia, macie ten wzrok taki wyostrzony i widzicie, i dlatego wasza obecność tutaj, dlatego wasze zaangażowanie, i dlatego pod tym sztandarem się gromadzicie, że widzicie. Ale świat tego nie widzi. To, że się obudziłem, to, że jestem zdrowy, to, że mogłem coś zjeść, to, że mogłem tutaj przybyć i wiele innych takich szczegółów, drobiazgów dnia codziennego, które no można przejść nad tym do porządku dziennego, a można w tym wszystkim zobaczyć dzieło miłości Pana Boga i za to Panu Bogu być wdzięcznym, za te znaki Jego obecności. Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo, żeby owce nie były porzucone, żeby nie czuły się samotne, żeby wiedziały, że jest ten, który kocha, jest ten, który prowadzi, ten, który troszczy się nie tylko o to dobro najwyższe, o to wieczne zbawienie, ale o to dobro także tutaj w doczesności. Bo przecież dekalog, słowo Pana Boga, zawsze aktualne i to najważniejsze, ostatnie przykazanie. Miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem, jak ja was umiłowałem. Przykazanie nowe daję wam, mówi Chrystus. Do czego to prowadzi człowieka? No właśnie, wychowanie mojej wolności, wychowanie mojej wolności. Augustyn powiada, kochaj i czyń co chcesz, tylko kochaj, tylko kochaj. A możemy dodać, dlaczego możemy kochać drugiego człowieka? Bo mamy to doświadczenie miłości Pana Boga, miłości Pana Boga w tej sferze makro, mega, tej miłości ofiarowanej w tej protoewangelii, ofiarowanej ludzkości, ale w tej miłości ofiarowanej każdemu człowiekowi. Bo Pan Bóg buduje swoją relację do każdego człowieka. Może nas przeraża, może czujemy się usprawiedliwieni, nie widzi, nie zna, nie dostrzega. Nie. Buduje relację do każdego człowieka. I to Adamie, gdzie jesteś? Adamie, gdzie jesteś, rozlega się Piotrze, Janie, Kazimierzu, Krzysztofie, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Żebyśmy nie musieli się ukrywać, żebyśmy, no właśnie, widzieli tę miłość Pana Boga, widzieli tę miłość, która silniejsza niż grzech, silniejsza niż miłosierdzie. Świat pełen ludzi dobrych, pełen ludzi porządnych w swoim mniemaniu, w swoim rozumieniu. A mówiliśmy, łaska Boża potrzebna koniecznie do zbawienia. Łaska o swoich własnych siłach nie damy rady. I dlatego właśnie Chrystus Pan Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie zmarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Sakrament pokuty, pojednania, sakrament Eucharystii. Te sakramenty, które służą naszemu uświęceniu. Wielokrotnie zaproszeni jesteśmy do tego, żeby korzystać, żeby przyjmować, bo Chrystus Pan chce kochać, chce prowadzić, chce korygować, chce być obecny w naszym życiu, chce, byśmy tak doświadczalnie dostrzegali tę miłość, przeżywali ją na co dzień. Jego słowo, Jego ciało, Jego miłość miłosierna, z której możemy korzystać. Obecność Pana Boga, obecność Pana Boga, który jest, patrzy, widzi i kocha. Jest, patrzy, widzi i kocha, który lituje się nad swoim ludem, ciągle i nieustannie. Bo jest Bogiem. Początku ani końca nie ma, Jego miłość wieczna. Dlatego mówię, dostrzec tę miłość Pana Boga. W tym adwencie, którym jest nasze życie, którym jest każdy dzień, którym jest każda godzina. I doświadczając tej miłości Pana Boga, przekazywać ją dalej. Chrystus Pan posyła 12, posyła później 72, ale w końcu posyła każdego z nas. Idźcie na cały świat, głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Jakże mieli wierzyć, skoro nikt im nie głosił? No właśnie, patrząc na świat, na to nasze otoczenie, jawicie się jako źródła światła w świecie. Chrystus Pan mówi, wy jesteście solą, wy jesteście światłem. Jeżeli sól utraci swój smak, na co się przyda? Na wyrzucenie i podeptanie. Wyobrażamy sobie zbawienie, takie powszechne, tłumy walą. Z tego pokolenia jestem, który pamięta jeszcze tłumy w kościołach, tłumy w kościołach, tłumy ludzi wierzących, tłumy ludzi korzystających z sakramentów. I tak ze smutkiem, z przerażeniem patrzę na tę rzeczywistość, ale ta świadomość bliskości, obecności Pana Boga nie pozwala załamywać rąk. Nie pozwala załamywać. Jest to potrzebne. Ta chwila oczyszczenia. Nawała pokus jest jak morska fala, mówi Mickiewicz, dzielnych pływaków znosi, a marnych powala. I ta sól, i to światło będą zawsze potrzebne, by dla tego zagubionego pokolenia, które uwierzyło w rozwój nauki, techniki, odwróciło się od Pana Boga, kiedy rozwój właśnie Tych zdobyczy przyćmił tę świadomość, to wszystko jest dziełem Pana Boga. To jest dzieło Pana Boga, który posługuje się człowiekiem, który daje człowiekowi mądrość, rozum, te wszystkie talenty, umiejętności. A człowiek pytanie, jaki robi z tego użytek? Czy to wszystko ad maiorem Dei gloriam, czy też właśnie na moją chwałę i właśnie Pana Boga nie potrzebujemy. Pan Bóg gdzieś tam daleko u siebie, a my tu u siebie. Taki świat, takie życie, moi drodzy, w tym świecie Pan Bóg nas postawił i daje nam swoje słowo i karmi nas swoim ciałem, abyśmy nie ustali, abyśmy byli owym światłem, ową solą, abyśmy umieli, współpracując z łaską Pana Boga, pokazywać, że jest to możliwe. Święci, nie po to, żeby zawstydzać, ale po to, żeby mobilizować. 144 tysiące. Bardzo mocno wierzę w to, że miliony i miliardy tych, którzy żyli od początku, bezimiennych, bezimiennych, obyśmy pośród nich mogli się tam znaleźć, wypełniając to słowo Maryi: uczyńcie wszystko, cokolwiek mój Syn wam powie. Uczyńcie wszystko.